Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Dzisiaj mamy dwa liczniki energii elektrycznej, dwukierunkowe, producent firma Relpol. Pierwszy jednofazowy o symbolu, zobaczcie, RLE01-2M oraz trójfazowy dwukierunkowy licznik energii elektrycznej typ RLE03-4M. Pierwszy, zobaczcie, jednofazowy, szerokość dwóch modułów oraz drugi trójfazowy dwukierunkowy licznik energii elektrycznej, szerokość 4 moduły. W obydwu tutaj opakowaniach mamy instrukcję obsługi zarówno dla licznika trójfazowego, jak i dla licznika, zobaczcie, jednofazowego. Mamy tutaj podane parametry, schematy podłączenia, dane techniczne, opis menu zarówno w liczniku jednofazowym, jak i tutaj w liczniku trójfazowym. Licznik trójfazowy ma więcej wskazań, pomiar prądu w każdej fazie, napięcia w każdej fazie oraz napięć międzyfazowych, pomiar mocy czynnej, biernej, pozornej, energii biernej, czynnej, pozornej oraz obydwa liczniki umożliwiają komunikację po protokole Modbus RTU oraz wysyłają tutaj impulsy. Możemy sobie podłączyć dodatkowe urządzenie zliczające, jeżeli chcemy sobie gdzieś do telemetrii wykorzystać wskazania z tych liczników energii elektrycznej. Więc na przykładzie tego tutaj jednofazowego zobaczcie, z boku mamy przygotowany opis zacisków, czyli jak mamy podłączyć przewód neutralny i przewód fazowy, pod jakie zaciski. Są one oznaczone numerami. Tak samo mamy tutaj, zobaczcie, oznaczone zaciski A, B, 58, 59 to są do komunikacji RS485 protokolem Modbus RTU. Poprzez przejściówkę RS232 można się połączyć z komputerem. Relpol też ma w planach przygotować taki program, który umożliwiał będzie nam sczytywanie danych z tych liczników zarówno z jednofazowego, jak i z trójfazowego. Oraz zacisk 47, 48. Tutaj są wysyłane impulsy na wyjściu, odpowiadają zużytej energii czynnej. Obydwa umożliwiają pomiar bezpośredni o natężeniu do 63 amperów. Nie potrzebujemy dodatkowych przekładników, aby dokonywać tego pomiaru. Na froncie mamy dwa przyciski do poruszania się po menu, diodę sygnalizacyjną, ta dioda miga, informując nas o poborze energii elektrycznej. Zaciski osłonięte, zarówno u góry, jak i u dołu mamy możliwość zaplombowania sobie tych osłon w dwóch miejscach. Osłony są zdejmowane i uzyskujemy wtedy dostęp do zacisków neutralnego, jak i fazowego. Mamy je też opisane tutaj literką N oraz L i strzałeczkami informującymi nas, że tutaj mamy wejście, a z drugiej strony mamy wyjście. Zaciski do komunikacji, zobaczcie, zarówno Modbus RTU, jak i wyjście impulsowe. Wyświetlacze mamy podświetlane w tych licznikach. Kolor biały, cyfry są takie koloru niebieskiego, zresztą zaraz Wam pokażę. Obydwa liczniki mają certyfikaty MID. Zaciski są, zobaczcie, dość grube, także śmiało podłączymy grubsze przewody. Licznik trójfazowy.
Też opisane zaciski, zobaczcie. Wejście też do komunikacji Modbus RTU oraz wyjście impulsowe. Taka sama wielkość wyświetlacza jak w liczniku jednofazowym. Według mnie mógłby być troszkę większy ten wyświetlacz, nawet tutaj na cały ten tutaj moduł. Czyli podsumowując, pomiar do 63 A, wyjście Modbus RTU oraz wyjście impulsowe, montaż na szynie DIN w rozdzielnicach elektrycznych, pomiar bezpośredni, nie potrzebujemy dodatkowych przekładników do montowania gdzieś na przewodach w rozdzielnicy. Sprawdźmy sobie, jakie mamy wskazania w menu. Po podłączeniu do zasilania licznika trójfazowego mamy następujące wskazania. Zobaczcie. Przyciskiem Enter uruchamiamy, wyświetlacz się podświetla. Następnie strzałeczką przełączamy się tutaj po menu. Zobaczcie, pierwszy wskaźnik mamy kilowatogodziny, symbol minusa, czyli energia czynna oddana. Następnie mamy oznaczone plusikiem energia czynna pobrana, współczynnik mocy, współczynnik mocy fazy C, fazy B, fazy A, bo tak tutaj mamy oznaczone fazy literkami, nie cyframi. Następne wskazanie to mamy kilowoltoampery, czyli moc pozorna, moc pozorna fazy C, fazy B, fazy A. Następnie mamy moc bierną, kilowary oraz moc bierną fazy C, fazy B, fazy A, czyli L1, L2, L3. Następnie literka P, czyli moc czynna całkowita, moc czynna fazy C, B, A. Następnie mamy tutaj częstotliwość sieci, no i prąd pierwszej fazy, drugiej, trzeciej. Napięcie międzyfazowe pomiędzy fazą UCA to będzie pomiędzy fazą C i A, czyli tam L1, L2. Tutaj mamy następne oraz jeszcze trzeci pomiar między fazą A i B. Teraz mamy napięcie fazowe pomiędzy każdą fazą a przewodem neutralnym, zobaczcie. I wracamy z powrotem do początku. Jeżeli przytrzymamy przycisk Enter, ustawimy sobie kod. Kod jest tutaj fabryczny 001. Wciskamy Enter, przeklikujemy się, zobaczcie. I mamy pierwsze wskazanie, to mamy cykliczne, light to mamy podświetlenie. Możemy sobie ustawić w sekundach czas trwania podświetlenia. Tutaj jest fabrycznie ustawione 60 sekund. Możemy sobie, zobaczcie, zmienić. Następnie mamy ustawianą liczbę impulsów. Tutaj mamy 400, 800, 1600 lub 6400 impulsów na 1 kWh.
Później mamy znowu wyświetlacz. Możemy go... Aha, co nam się ma wyświetlać pierwsze? Czy napięcie, czy prąd, czy częstotliwość, czy moc czynna, bierna, pozorna, współczynnik mocy. Możemy sobie to wszystko tutaj ustawić. Możemy zmienić kod. Tutaj mamy już adres do komunikacji Modbus RTU. Ustawiamy sobie te parametry. I ta ostatnia opcja to jest Save. Wciskamy Enter i jeżeli chcemy zapisać zmiany, no to ustawiamy Yes. Jeżeli nie, no to klikamy jeszcze raz No i wychodzimy. Dobrze, sprawdźmy sobie jeszcze tutaj licznik jednofazowy. Podłączyłem go tutaj do zasilania. Zobaczcie, teraz załączymy obciążenie w postaci opiekacza około 700 W i sprawdzimy. Zobaczcie, dioda miga, sygnalizując nam tutaj impulsy. Tutaj mamy w tym wykonaniu 1600 impulsów na 1 kWh. I sprawdźmy sobie teraz wskazania. Opiekacz, zobaczcie, załączony. I mamy współczynnik mocy, zobaczcie, między 0,99 a 1. Moc pozorna, moc bierna nie ma nic. Moc czynna 714 W. Częstotliwość sieci. Tutaj mamy prąd około 3 amperów. Napięcie 237 V. I wracamy do wskazań energii czynnej i biernej. Teraz się opiekacz wyłączył. Mamy prąd 0. Także licznik działa. Jeżeli film się podobał, zasubskrybuj kanał, będzie więcej takich materiałów, testy, unboxingi, recenzje. A tymczasem trzymajcie się, do następnego. Cześć!